Cześć, witajcie w Star Wars Battlefront i dzisiaj robimy Droid Challenge w trybie Pogoń za droidami. Wszystko wam w czasie rozgrywki wytłumaczę, ale mniej więcej polega to na tym, że będę przejmował droidy, ale nie mogę nikogo zabić. Także to będzie naprawdę ciekawe. I zagramy sobie po stronie Imperium. Zaczynamy. No dobrze, to zaczynamy challenge na Endorze. I pozdro dla Czekolady i Gimpera. Halo, halo, jeszcze Oskar. Cześć, cześć. Dobra, to robimy challenge'a. Nie mogę nikogo zabijać i przejmuję droidy. I tutaj ustawiłem sobie granat błyskowy, żeby <laughs> czasem kogoś nie zabić. Pole osobiste się przyda. Dobra, zaczynamy. Ale będzie grubo. Robiłem kiedyś taki challenge i miałem 21 przejęć. Nie wiem, jak to zrobiłem. Spoko. Na przebierańców wam wrzucałem tego linka. Halo, halo! Gdzie jest najbliżej? Tu jest. Na A. Dobra, lecę na A od razu. Muszę pamiętać, nie mogę nikogo zabić. Ciekawe, czy będę pierwszy, zobaczymy. Bo za droida jest 200, a za zabójstwo jest stówka, więc... No ale niekiedy jest ciężko, bo nie można zabijać. Będzie przejęcie? Dobra, pierwsze będzie.
Power droid detected.
Już jest dobrze.
Securing now.
Jedno jest, już mi styka. Ja muszę jak najdalej od ludzi. Dobra, dobra.
Rebel troops headed our way.
Drugie.
Taking possession of power droid.
Jest drugie. Mam flesza jak coś. Kurde, ta tarcza mi się wolno odnawia. Oj, czuję plecy. Dobra, trzeci poszedł.
Acquiring a droid now.
Dobra, zabił mnie, spoko, ale <laughs> trzy są. Za co mam 700? W sumie nie wiem. Tylko nie wygrajmy tego tak szybko. No ludzie. Ale beka jest. Tym pacyfistą. Nie no, bez przesady, nie możemy tego od razu wygrać.
The rebels are claiming a droid.
Jest czwarty? <laughs> Ale beka. Ci mnie nie widzą nawet chyba.
We've captured all the droids. The end is in sight.
Może ja mam jakieś haksy?
Aha, tutaj się... Fuck! Nie udało się. Ale dobra, nadal pierwsze miejsce 0 na 2. Spoko. Zajebiaszcza zabawa. Ej, tutaj jest. A on mnie zabije.
One droid left. Refocus.
Przejąłem. <laughs> Spieprzam. <laughs> Ale beka. Dobra, challenge będzie dobry. Fajnie, spróbujcie coś takiego samemu, to naprawdę jest grubo.
Must regain the droids at once. Claiming a power droid.
Przejmowanie. Pewnie to przegramy, no ale... Kto wie, kto wie. Tam jest jeden taki hachar na piątym, chyba na 50. poziomie. 33T, dobra. Dajcie mi przejąć. Okej.
Claim the droid at once.
Super, super. Ciekawe ile będzie. Na pewno rekordu 21. Nie ma szans pobić. Kurde, czekolada! Halo, halo. Odnowienie kart, to mi się przyda.
Seize the last droid.
Ale jazda. Nie można zabijać w grze, której się zabija. Całkiem spoko. Gdzie utracono? Tam B. Przejęto. Ha. <laughs> Zajebiste. Nie, namierzam jak.
They're securing a droid. Hold them at once.
Weź się. DB i DB. Tu kampi. Zdążę? Fuck, dostałem plecy. Już nie jestem pierwszy, ale nuda. Ale challenge ciekawy. Fuck. Niekiedy jest ciężko. Nie można zabijać i ta tarcza się odnawia tak... Kurde, dość wolno, nie? Co wy tu się zabunkrowaliście? Chodźmy B! Chodźmy B. Nie zdążyłem. Szkoda tych tarcz w sumie. Ale jeszcze drugie miejsce. Trochę beka. I da się. Tych przejęć nie mam za dużo.
They're securing a droid. Stop them at once.
Pieprzam dziady.
Dawaj, dawaj! Fuck, przecież było! 90 chyba procent już. To jest dopiero beka. Jak się starasz przez 2 minuty uniknąć, a tu dupa. Ale ciekawe, pewnie ktoś będzie miał więcej ode mnie. Ja bym tego zrobił więcej, tylko nie mogę zabijać. Dobra. Żebyśmy to przegrali. Fuck, szkoda. Szkoda, że nie miałem teraz tarczy. Ale coś za coś. Kurde, ciekawe.
We've secured a droid.
Ostatnio jak w to grałem, lepiej szło.
The Emperor will be pleased.
Może ta mapka taka dziwna. Ale cóż. Pewno wam to pokażę na kanale. Widzicie, jak jest ciężko. Bardzo ciężko. Nie. Nie widzicie mnie. Spieprzam. Kurde, dawaj, dawaj.
Droids are in rebel hands. Reacquire them.
Teraz się uda. Nie klinuj się. Dobra, teraz się uda. Nie wiem, które to jest. Szóste, siódme. Nie za dużo. Jak będzie powyżej dychy, to spoko. To już sukces.
A droid has been acquired. Well done.
Tu się zaklinowałem? Dobra, ale emocje tu są. Zajebiste. No tak jak grałem bez tego. Bez challenge'a, to tu dużo tego można naciupać. Kurde, wziąłeś mi. I świniaku. Ciekawe, niedługo 50 level wbije. Będzie beka. Widzę gościa. Dobra, <laughs> przejęte. To było na czuja. Cześć, czekolada. To idzie na YouTube, ludzie.
They are capturing the last droid.
I?
Halt them.
Kurde, zabije mnie ten tutaj. Fuck. Ale 2,5 tysiąca aby. Malutko.
Dobra, teraz przejmuję. Nie możemy tego przegrać. Nie ma. <laughs> Jeszcze minutkę, wytrzymajmy. Fuck! Pocisk. 2700, to ile będzie? Z 10 droidów jest. Kurde, wszystkie mamy do tyłu. Jak nie przegramy przed czasem, będzie ok. O nie, przegrywamy.
The rebels have claimed all the droids. Retake them.
Dawaj, dawaj! Jest! Znowu 3. Coś tam mnie hacharzy już. Ale beka zajebista.
Enemy units.
Ten mi... Kurde, myślałem, że mnie nie zauważy. 2900. Ciekawe, ile jest droidów.
Droid seized.
Przejęto, super.
Excellent work.
Pieprzam, nic nie widzę. Chyba się o korzeń zahaczyłem.
Droid pinpointed. Seizing it now.
Dobra, tu. Kurde, no ich jest pełno. Dobra, idę z flashem. Ale beka. Nie, tego tu nie ominę. Nie ma szans. Oni mnie widzą. <laughs> Nie, to nie było szans tego przejąć. 3000 punktów. Pamiętam, wtedy miałem coś 4 z hakiem. Dobra, tarczę zostawimy.
They are seizing a droid. Stop them now.
Przejęte? Tak, przejęte. Yeah! To było coś. To było coś.
Capture the last droid.
Przejmowanie, ładnie, ładnie. Jeszcze, a wygramy to. Jak takie coś wygramy, nie? Będzie beka. Słuchajcie, muszę tarczę uzbroić. Ten wie, jak się gra. 0,15 staty. Idziemy na Izaka. Będzie 0,19. Wygramy to. Nie, utrata jest. Fuck.
Zabijcie go. Dobra, jest. Dzięki.
Acquiring final droid. Victory will be ours.
Super. Zajebista współpraca. Jak tego przejmiemy, to chyba jest wygrana. Poczekajmy, poczekajmy. Utracono. Tak, tego nie możemy dać. Jest zwycięstwo! Mega, udało się. Ura! 0,15 staty. Ciekawe ile droidów. Challenge complete. 14, no nie tak źle. Jak nie mogłem zabijać, to całkiem spoko. Także fajnie, naprawdę fajnie. Już się zbliżam do 50 rangi tutaj, jak widzicie. Pokażę wam później tego czarnego szturmowca. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!